Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Impreza na stałe wpisała się we Wrocławiu, nie może więc dziwić, że sporo osób dopingowało zawodników na bulwarach zlokalizowanych przy trasie, która wiodła od Mostu Pokoju do Mostu Tumskiego. Kajakarze mieli do pokonania dystans sześciuset metrów. Faworytem był profesor Dariusz Grzybowicz i doktor Jacek Żurek z A S P, którzy zwyciężali w dwóch poprzednich edycjach. Triumfowali po raz trzeci, ale łatwo nie było. Tuż przed startem przepłynęła obok nich motorówka i zanim zaczęli walczyć z przeciwnikami, musieli się uporać z wielką falą, która mało nie wywróciła kajaka. Ostatecznie jednak poradzili sobie i z jednymi, i z drugim i pewnie triumfowali przed Zatoką Gondolą w składzie Adam Wronecki, Bogumił Łosoś i przed drużyną Straży Pożarnej złożoną z Krzysztofa Gielsy i Łukasza Winkowskiego.
Wszystkie załogi spisały się, tak jak pan dyrektor tutaj mówił, prze, prze, przewspaniale. Pogoda dopisała. Dziękuję serdecznie wszystkim za przybycie i udział.
Pierwsza załoga otrzymała puchar prezydenta miasta, kolejne marszałka i wojewody. Business Center Club Loża Dolnośląska wręczył nagrodę najbardziej walecznej ekipie, którą został Polski Rejestr Statków, panowie Andrzej i Adam Merło. Drugi rok z rzędu trasę pokonał wrocławski klub Kapok w składzie z najstarszym uczestnikiem regat V I P-ów Bohdanem Krakowskim.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.